Pierwszy gracz na moim serwerze PodmioCraft. Dołączył nawet jeszcze przed otwarciem. Wow! Oczywiście, tak jak było mówione, dostał on Podmio itemy z Podmiokitu. To są Podmio itemki, czyli można powiedzieć, że netherite'owe ity z enchantem poziomu 5. Są to najmocniejsze itemy, ale to jest dopiero poziom pierwszy. Jest jeszcze Podmiokit 2.0 i tam są mocniejsze itemy. Zawalczyłem z nim. Oczywiście teraz walkę macie w tle. No i co? Co zrobić, żeby też można coś wygrać? Może. Oczywiście niedługo jest te otwarcie tego serwera. No to jak właśnie zrobić, żeby dołączyć? Wystarczy mieć Minecraft Java. Jest to wersja od może najnowszej na minus. No, można na różne wersje dołączać. No i wystarczy wpisać ten adres, który wyświetla nam się na ekranie. Jest to adres podmiocraftpl.aternos.me albo me. No i co? No i zawalczyłem z nim. Dałem mu wygrać, żeby nie było. Chociaż on nie chciał. Więc po prostu założyłem seta, <laughs> miałem pół serca i mi dał hita. Chciał ze mną zawalczyć jeszcze raz. Zakończyła tak się nasza przygoda. Wpadajcie, grajcie, subskrybujcie. No i co? Widzimy się w następnych materiałach. Pa, pa!